No to idziemy do tego ogródka po te warzywa. Patty, Patty, gotujesz już? Ja zaraz ci przybory resztę przyniosę. Smileslow też tutaj, weź coś pomóż Patty, a ja sobie idę do ogródka, słuchaj ta, po jakieś warzywka, żeby się najeść po prostu, zrobić coś do jedzenia. Do sklepu mi się tak daleko nie chce, a że mam nowe nasiona tutaj zasiane, zobaczcie, jak ja sobie zbieram. Tutaj akurat mamy chuckleberry, a tutaj mamy, poczekajcie, już nie pamiętam, co ja tu posiałem, soję. No i coś z tego będziemy musieli zrobić, mam nadzieję, że pyszny obiadek będzie, a w tym czasie, widzowie, możecie zostawić łapencję. O, ja zerwę tutaj, im więcej dostanę łapeczek w górę, tym więcej warzyw będzie w moim ogródku, także klikajcie, klikajcie, a ja zrywam już te warzywka, tak, zbieramy je wszystkie, totalnie wszystkie, nawet te tutaj, zobaczcie, jakie ja mam tutaj nowości w Minecrafcie, mam jakieś warzywa, ale dobra, teraz wracamy, tyle tego wszystkiego starczy, mamy papryczkę, mamy imbir, mamy fasolę, mamy soję i mamy chuckleberry. To powinno wszystko powystarczać. Dobra, idziemy do domku, ale poczekajcie, ej, co to tam za diamenciki są? Wow, coś powstało nowego, jakaś nowa budowla. Ej, pójdę to sprawdzić, tylko Patty zaniosę warzywa, jakie tutaj żem ściągnął. Szybko, szybko, szybko. Patty, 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 gotujesz? Trzymaj tutaj warzywa, ci pozrywałem. Coś przygotuj z tego, a ja zauważyłem coś dziwnego na dworze. Skoczę i to sprawdzę. Widzowie przez ten czas zostawią takiego subskrybera czerwonego, co nie? Dobijamy 200 tysięcy, już dużo nie brakuje, bo 3000, także klikajcie. Im prędzej to wbijemy te 200 tysięcy, tym prędzej będzie dla was niespodzianka, także klikaj tą subskrypcję czerwoną, a ja wychodzę. Patty, zajmuj się jedzeniem, a ja idę coś sprawdzić. Na szybciutko idziemy zobaczyć, co to są za diamenty. W sumie parę diamentów mi się by się przydało, co nie? Ja wiecie, nie jestem za bardzo bogaty w Minecrafcie. Chciałbym mieć dużo diamentów. Zobaczymy, może da się uzyskać tutaj. O, jeszcze ktoś stoi, jest jakieś wejście. Halo, dzień dobry, dzień dobry, panie villagerze. Co to jest? Ej, ej, bije mnie, atakuje mnie. Dobra, villager, zostaw mnie, zostaw mnie. Jakiś dziwny villager. Ej, dobra, wiecie co zrobimy? Pójdziemy po Patty i po Smileslow. On mnie dalej goni, villagerze, zostaw mnie, ja nic od ciebie nie chcę. Co jest grane? Dlaczego ten villager mnie atakuje? No villagerze, zostaw mnie. O, dobra, stanął, stanął i sobie stoi tam. Okej, wiecie co? Idziemy po Patty i po Smileslowa, może nas trzech nie zaatakuje, wiecie, zobaczymy, że przyjdziemy tam grupką i może nic nam nie zrobi. Otwieramy Patty, Smileslow, mam dla was coś, chodźcie ze mną, może będziemy mieli diamenty. Na razie zostawcie to jedzenie, chodźcie za mną, tak, w tamtą stronę idziemy, idziemy, biegniemy szybciutko, wychodzimy z chaty, idziemy po diamenty, może nam dadzą. Chodźcie, chodźcie, Patty, Smileslow, śmiało za mną, dawajcie tutaj. Zobaczcie, jaka nowa budowla powstała, diamentowa, jestem ciekaw, co tam jest, tylko ten villager jest taki wściekły i zaczął mnie nawalać. Może teraz zobaczy, że w trójkę idziemy rodzinką, to on nam nic nie zrobi. Poczekajcie, podchodzimy do villagera. Panie villagerze, halo, dzień dobry, proszę nas zostawić, proszę nas nie nawalać. O, zobaczcie, zauważył, że my w trzech przyszliśmy i nic nam nie robi. Podejdź tutaj, Patty, chodź śmiało. Słuchaj, villagerze, co to jest za budowla diamentowa? Ona jest jakaś wielka, nawet wejście jest. I zobaczcie, on teraz nie jest agresywny. Zobaczył, że przyszedłem z całą rodzinką i nic mi nie robi.
Dobra, tutaj jest kolejna ściana. No nic, musimy wejść do środka i zobaczyć, co tam jest. Tylko ja się trochę cykam. Dobra, wiesz co, Patty, wejdziesz tam pierwsza, zobaczysz, co tam jest, przyjdziesz i nam powiesz. Jak będą diamenty, to bierz i wychodź stamtąd. No dawaj, a ja ze Smajslowem tutaj poczekam sobie. Zobaczcie, jaka ta budowla jest naprawdę wysoka, ogromna. I ten villager to jest też jakiś dziwny. O, dobra, Patty wchodzi, a my ze Smajslowem sobie zostaliśmy. Także patrzymy tutaj, czekamy na Patty. Masakra, jak to długo trwa. Ej, ile tam ta Patty siedzi? Smileslow, co robimy? Bo już mi się czekać nie chce. Wchodzimy albo wiesz co? Może tak, ty wejdź i to sprawdź, co tam jest grane i najwyżej mnie zawołaj. Zakrzycz na mnie, jak coś, to ja przyjdę tam, niczym się nie przejmuj, wchodź, ja sobie poczekam tutaj, pobawię się, a ty wchodź śmiało do tego labiryntu, czy cokolwiek to jest. Idź tam śmiało, o zobaczcie, mały Smileslow wchodzi, a ja dalej tutaj czekam. No niestety, z villagerem se przynajmniej pogadam. No nie, no villagerze, to wszystko za długo trwa, już się noc zrobiła, a ani śladu Patty, ani śladu Smileslow. No totalnie nic, chyba wiecie co? Przyszedł czas na mnie, ja teraz wejdę i sprawdzę, co tam jest. Gdzie jest Patty, gdzie jest Smileslow? Może oni diamenty znaleźli i nic się do mnie nie odzywają. Idę i to sprawdzę. Villagerze, pilnuj tu drzwi, a ja wchodzę, dobra, to jest rzeczywiście jakiś wielki labirynt. Wiecie co? Pójdę najpierw na lewo, zobaczę, co tutaj będzie, czy to jest dobra droga. Ej, tu jest Patty! Jest Patty zamknięta za kratami, Patty, uratuję cię, a macie, padajcie, creepery diamentowe! Zobaczcie, jak mocno mnie nawalają, co jest grane? Nie, zaraz padnę! Padajcie, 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 nie, nie żyjesz, rozwaliły mnie! Co jest grane, dlaczego? Creepery jakieś, dobra, klikam odrodzenie i pojawiam się w domku. Okej, wszystko jest dobrze. Wiecie co, widzowie? Mam problem, mam problem i to duży. Patty została zamknięta, Smileslow też pewnie gdzieś jest zamknięty. Muszę iść i to sprawdzić. Tylko jak ja nie mam żadnej zbrójki, żeby ich rozwalić ani nic. Będę musiał iść, wiecie co? Pójdę na wioskę, na wiosce zawsze coś znajduję. Może akurat teraz mi się uda. Idziemy sobie i to zaraz sprawdzimy. Rozglądajmy się na prawo i na lewo w całej mojej wiosce i mówcie, piszcie jak coś, nie? Jakbyście coś widzieli, to piszcie mi w komentarzu. A ja też się rozglądam tutaj, patrzę się, patrzę się. Nie, na razie nic nie widzę. Halo, villagerowie, potrzebuję pomocy.
W ogóle jeszcze noc jest. Dobra, tu jest jakiś villager. Dzień dobry, panie villagerze, witam, witam pana. Poczekajcie, o, jest villager, dobra, i mamy jakąś tabliczkę pomocy. 5 plus 10 równa się znak zapytania i wygraj zbrójkę diamentową. Ej, nawet ja, no nie wierzę. Zobaczcie, można tu wygrać diamentową zbrójkę, diamentowy mieczyk, a akurat tego potrzebuję. Nawet kill-off mamy. Okej, dobra, wiecie co? Musicie mi pomóc. Ile to się równa 5 plus 10? To się równa chyba, poczekajcie, mamy dwie podpowiedzi w ogóle. 15 i druga odpowiedź to jest 20. No ile to się może równać? Chyba 20, co? Albo 15? Nie wiem. Dobra, strzelam w 15, strzelam w 15 i villagerze, czy to dobra odpowiedź? Czy dobrze odpowiedziałem? Tak, podskakuję, dobra, super. Dawaj mi te itemy, dawaj mi te itemy, potrzebuję ich bardzo, nawet nie wiesz jak bardzo. O, wyrzuca mi tutaj, dobra, zabieramy, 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 dawajcie mi itemy. Ej, za blisko stoisz, villagerze, i to wraca wszystko do ciebie. Musisz się odsunąć, o tak, dokładnie tak, dobra, daje mi nawet podwójne. Zobaczcie, mamy dwa mieczyki, dwa te, dobra, ja się od razu ubiorę, cyk, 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 ubieramy się. No i co, jeszcze jednych potrzebuję, spodnie, o, wyrzuca mi, dobra, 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 superancko. Tylko villagerze, za blisko stoisz i to wraca wszystko do ciebie, ale my już wszystko mamy, dobra, to teraz sobie poodkładam, superancko. No i co, idziemy uratować Patty oraz mojego brata Smileslowa, zobaczymy, czy mi się uda, to też możemy odłożyć. No i ja idę, villager, na razie trzymaj się, a my idziemy szybciutko do labiryntu uwolnić Patty, zobaczymy, czy mi się uda, szybciutko biegniemy, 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 spróbujemy ich porozwalać, to oby się udało, oby się udało, ten villager już normalnie śpi tutaj, ten diamentowy, ja tutaj wchodzę bez pytania, bez niczego, idziemy, idziemy rozwalić tych creeperów i uwolnić Patrycję, zobaczymy, czy mi się uda. Ej, creeperowie, tutaj jestem, no tutaj jestem, rozwalamy ich, rozwalamy ich, musimy sobie z nimi poradzić jakoś, nawalamy, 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 na razie elegancko mi wychodzi, ta zbrójka mi dużo daje, bo nie zabierają mi w ogóle życia, także dajemy radę, rozwalamy ich, rozwalamy ich w drobny mak, a macie, muszę stąd jakoś ich rozwalić, dlaczego one nie padają? O, dobra, udało się, jednego rozwaliłem, jeszcze trzech, jeszcze trzech, dwóch zostało, jeden i ostatni, padaj, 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 ty mały gnomie, ej, padł? Tak, chyba się udało, jest, dymek poszedł i jest Patty, Patty jest zamknięta, Patty już cię wypuszcza, poczekajcie, mam kill-off, mam kill-off, gdzie jest ten kill-off? A, tu jest kill-off, dobra, biorę kill-off, nawalam i rozwalam, rozwalamy, rozwalamy te kraty, Patty, wychodź, wychodź, uwolniłem cię, tak jest, Patty została uwolniona, cieszy się bardzo, słuchaj, jeszcze Smileslow, jeszcze Smileslowa tutaj wpuściłem i on gdzieś też jest pewnie zamknięty, musimy go odnaleźć jakoś, tylko nie wiem, gdzie on może być. Słuchaj, mam dla ciebie zbrójkę, weź się ubierz cała, W razie co będziesz mi pomagała rozwalić różne postacie, także trzymaj tutaj diamentowy mieczyk jeszcze. No i idziemy szukać Smileslowa. Może teraz, czekaj, ja poszedłem w lewo, to teraz może pójdziemy w prawo. Chodź za mną, chodź za mną, Patty, tylko nie możemy się w tym labiryncie zgubić. O, elegancko, Patty się ubrała. Teraz miejmy nadzieję, że z nimi wygramy. Idziemy tutaj na prawo, na prawo, na prawo. Zobaczymy, czy damy radę. Teraz tutaj i są jakieś świnki diamentowe. O nie, one się rzuciły na mnie. Patty, dawaj, pomóż mi, pomóż mi. A macie świnki, padajcie. Tak jest, dwie padły, jeszcze jedna i tak, udało się. Kolejna też padła. Mamy diamenty. Wow, i strzałka w dół, a na dole? A na dole jest smileslow, smileslow, to ja idę po ciebie. Poczekajcie, wiecie co? Potrzebujemy tutaj dużo dirta i rzucimy mu na dół, żeby mógł się podbudować do nas do góry. Niech się podbudowuje i stamtąd wychodzi. Albo ja mu takie wejście zrobię, zejście. Dobra, 6 może wystarczy. Hop, siup, coś takiego robimy. Schodzę do Smileslowa. Smileslow to ja, nie przejmuj się. Dobra, tutaj jeszcze taki schodek mu zrobimy. Tutaj taki schodek. No i co? Będzie mógł wchodzić, czy nie będzie mógł wchodzić? Dobra, to źle postawiłem. Przestawmy to w inną stronę. Gdzieś tutaj to dajmy. Poczekajcie, na tej samej wysokości to może nie. O, dobra, tutaj. I to też przestawmy. Gdzieś tutaj. Dobra, ja Smileslowowi schody robię, także na spokojnie. Gdzieś tutaj damy. I jeszcze jeden dirt potrzebny. Jeden dirt, który jest tutaj. Dobra, dajemy tutaj schodki, takie robimy eleganckie. No i Smileslow będziesz mógł sobie wyjść normalnie. Dobra, jeszcze tutaj, tutaj. O, schodki są zrobione elegancko. Patty, Patty, Smileslow, wychodź stamtąd. Idziemy przez ten labirynt zobaczyć, co w nim jest. Ciekawe, co my tutaj znajdziemy, bo jak na razie to odnalazłem Patty oraz Smileslowa. No dobra, Smileslow wyszedł elegancko. Wiecie co? Idziemy teraz przez ten labirynt, przejdziemy. Zobaczymy, do czego dojdziemy. Ślepe zaułki tutaj są, także musimy uważać. Chodźcie za mną, tak żeby się nie zgubić. Idziesz, Patty, a Smileslow? O, Smileslow, dobra, biegnie, biegnie, biegnie. My idziemy dalej sobie, teraz tędy. Nie wiem, czy dobrze idę, ale myślę, że tak. Dobra, idziemy teraz tędy, teraz tutaj. Patty, nie zgub się, dawaj za mną, dawaj za mną. Smileslow też, idziemy w trójkę sobie, elegancko. Czy my dobrze tutaj idziemy? Zaraz się przekonamy. Ten labirynt jest strasznie duży, ale damy radę, damy radę. O, do czegoś doszliśmy, poczekajcie. Coś tutaj jest. Jest Wither, Wither diamentowy. O nie, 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 rozwalamy Withera. A masz Witherze, a masz Witherze, padaj, padaj, padniesz. Pomóż mi, Patty, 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 pomóż mi, szybko, szybko, nawalaj go, nawalaj. Padniesz, Witherze, damy radę z tobą. Jaki on jest mocny, zobaczcie, nawalamy go razem z Patty i nie możemy dać mu rady, ale padnie, padnie, damy mu radę, damy mu radę, padnij, padnij. Dawaj, Witherze, dawaj, Witherze, padasz, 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 kończymy go, kończymy, kończymy, kończymy. Nie, nie dajemy mu rady, ej, nie dajemy, dobra, daliśmy mu radę, padł, jest, dymek się pojawił, mamy wielką, przeogromną skrzynkę diamentową, a w skrzyneczce, ej, w skrzyneczce jest pełno diamentów, sami zobaczcie, Patty, bierz diamenty, Patty, bierz diamenty i się stąd wynosimy. Dziwny ten labirynt, ale całym szczęściem do czegoś doszliśmy, widzowie. To nie jest tak, że my nic z tego nie mamy, co nie? Mamy tutaj pełno diamentów. Dobra, ja już mam dwa staki i połowę trzeciego, także wychodzimy stąd, próbujemy stąd wyjść, żeby nas żadne tutaj nic nie spotkało. Idziemy teraz tutaj. Ej, tutaj są golemy! O nie, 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 jeszcze mnie zaatakowały! Dobra, nawalamy golemów, nawalamy golemów, musimy pokonać golemy. Ej, wpychaj ich tutaj w ten laser, ten laser dosyć mocno bije. Tak jest, udało się, laser ich zniszczył. A tutaj też coś mamy, poczekajcie, otworzę. Ej, tu są małe skrzynki diamentowe i mamy też diamenty, ale super, bierzemy sobie diamenciki, siup, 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 zabieramy, zabieramy wszyściutko, ale fajowo, zobaczcie, ile mamy diamentów i jesteśmy bogaci. Dobra, i teraz druga skrzynka tam jeszcze jest. Ej, w tej drugiej skrzynce też są diamenty. Patty, pomóż mi je zabierać. Zabieramy je wszystkie, dosłownie co do jednego, za to, co przeszliśmy. No i co, daliśmy radę, wychodzimy stąd. Teraz chyba w tamtą stronę musimy iść, także idziemy, idziemy. Spróbujmy stąd wyjść, spróbujmy stąd wyjść. Hop, siup, chyba tędy. Dobra, dobrze, idę. Tak, mam wyjście, mam wyjście. Villagerze, villagerze, zobacz, mamy diamenty, jesteśmy bogaci. O tak, możemy żonglować diamentami, ale super. Villager nie dowierza, dobra. Zabieramy wszystkie diamenty i wiecie co? Idziemy spać do domku, bo jestem strasznie zmęczony. Także idziemy, idziemy. O, Patty, dawaj, dawaj, dawaj za mną. Idziemy się przespać do domu, bo naprawdę jesteśmy bardzo zmęczeni. Myślę, że przespana noc nam bardzo dobrze zrobi, także szybciutko wracamy do domku, wracamy do domku. Jedzenie, nawet nie zdążyliśmy jedzenia zrobić, słuchajcie, i musieliśmy przerwać. Jutro sobie zjemy, pizza jest przygotowana, także idziemy do góry spać, ja idę do swojego pokoju, wy Patty do swojego, także dobranoc. O, ale to była noc, ej, ale w końcu się wyspałem, ale fajnie się teraz czuję, wiecie co, widzowie, jestem zadowolony, bo jestem bogaty, mam całe zbrójki i temy diamentowe, mogę sobie założyć, pochwalić się, mamy diamenty, będę cały czas z nimi chodził, nie będę ich normalnie odstąpywał o krok. Idziemy teraz do Patty oraz Smileslowa, zobaczyć, co oni tutaj robią, może jakieś jedzonko przygotowują, oni na dole na kanapie spali, także Smileslow, Patty, halo, a nie ma ich, gdzieś poszli, Smileslow, Patty, jesteście tu gdzieś? Halo? Nie widzę ich tu, tylko przy komputerku też małego Smileslowa nie ma. Dobra, wiecie co? Może jednak wyjdziemy na dwór. Co tutaj jest? Ej, są diamenty, jest jakaś droga. Droga prowadząca, poczekajcie, dokąd ona prowadzi. Diamenty jakby prowadzą, ej, do tego! Czy Patrycja i Smileslow tam poszli? Do tego labiryntu? Dobra, wiecie co? Ja Biorę grubszą artylerię, zostawię te diamenty jednak u siebie tutaj w skrzyneczce, wezmę sobie grubszą artylerię, bo taką posiadam, także weźmy to sobie, poodkładajmy, to sobie odłóżmy, weźmy sobie tutaj to też rozbierzmy i weźmiemy coś bardziej kozackiego, także ubieramy sobie to, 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 to i bierzemy broń. O, to będzie kozackie, zobaczcie, teraz się ubieram na takiego komandosa, mam dużo więcej siły, mam teraz jeszcze broń, także idziemy zobaczyć, co się stało z Patrycją i Smileslow. Zobaczcie, to ja jestem w ogóle ja, Sebek, nie? Jak ściągnę hełm, to widać, że to ja, co nie? O, żebyście mnie poznali, ja sobie ten hełm zakładam na wszelki wypadek. No i idę tą drogą diamentową zobaczyć, dokąd poszła SmileSlow oraz Patty. Może ich uprowadzono, może ktoś ich wziął. Dobra, zbierajmy po drodze też diamenty, one mi się mogą przydać na później, tak jest, pozbierajmy i chodźmy zobaczyć, gdzie jest SmileSlow oraz Patrycja. Muszę ich znowu odzyskać, ej, ale kto ich by tutaj zabrał? Albo sami tu poszli, chociaż diamenty porozrzucane, my je wszystkie wzięliśmy stąd, to musiała porozrzucać Patrycja oraz SmileSlow. Dobra, idziemy tutaj, na razie nic nie widzę, ale idę, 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 no tutaj do środka, nie, nie, poczekajcie, to nie ta strona, tutaj też nie, w złą stronę cały czas chyba idę, coś mi się wydaje. Tak, tu jest ślepa zaułka, dobra, idziemy w inną stronę, hop, siup, tędy, tędy, może tędy dojdziemy, poczekajcie, o, tutaj małego Smileslowa wyciągałem z tej dziury, pamiętam. Dobra, idę teraz dalej, my chyba tędy szliśmy, dobra, na razie mi wychodzi, chyba idę dobrze, aczkolwiek nie wiem, nie, ślepa zaułka, dobra, znowu źle poszedłem. Idziemy tutaj, tutaj i może tędy, może dojdę? Nie, nie doszedłem, dobra, musimy się cofnąć, może tutaj, naprawdę ten labirynt jest skomplikowany, no tutaj też jest ślepa zaułka, dobra, wiecie co, musimy iść w inną stronę, pójdźmy tutaj, pójdźmy tędy, czy ja znajdę tutaj SmileSlow oraz Patrycję? SmileSlow, Patty, słyszycie mnie? Jak tak, to się odezwijcie, powiedzcie coś do mnie. No zobaczcie, cały czas idę i nie mogę się do nich dostać. Gdzie oni tutaj mogą być? Poczekajcie, no szukam i szukam. O, tutaj jest ta wielka skrzynia. Dobra, znalazłem coś, znalazłem pewien trop. Okej, teraz idę tutaj, tu SmileSlowa oraz Patty nie było, ale tutaj mamy, creepery na mnie się rzuciły. Zobaczcie, Wither, golemy nawet są i creepery i uwięziony SmileSlow oraz Patty. Dobra, rozwalmy je wszystkie, rozwalmy tych Withera. Withera rozwalmy, Witherze, a masz z broni, rozwalamy, nawalamy i tak dałem radę, rozwaliłem ich wszystkich. Był ich tu cały komplet. Jest Patty oraz SmileSlow. Dobra, zróbmy im wyjście, rozwalmy ten laser, o tak, dobra. Patty, Patty, możesz wyjść, jesteś wolna, halo, jesteś? O, jest, jest Patty. SmileSlow, wychodź też, jesteś wolny. Dobra, SmileSlow i Patty są uwolnieni. Widzowie, co tu się działo? Ściągnijmy ten hełm. Najważniejsze, że się udało. Dałem radę uwolnić Patty oraz Smileslowa. Mamy pełno diamentów, także widzowie, jeżeli chcecie, to mogę się z wami podzielić. Słuchajcie, teraz możecie wbić na mojego Instagrama, jak i na mój drugi kanał na YouTubie. Tam też nagrywam filmiki, także serdecznie was zapraszam. Wszystkie linki macie w opisie, także wchodźcie, wbijajcie, zobaczcie, co tam nagrywam, a ten odcineczek już się będzie kończył. Mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, Udaliśmy radę, mamy pełno diamentów, ten labirynt cały też możemy zniszczyć, żeby tu już nikt więcej się nie pojawiał, także my zaczynamy niszczyć, a wy, widzowie, wbijajcie na mój drugi kanał, także co, ja się z wami żegnam, do jutra, na razie, cześć, trzymajcie się, hej!